Cześć, witajcie. W tym materiale porozmawiamy sobie na temat strategii kontentowej. Jak tworzyć content na media społecznościowe, skąd czerpać inspiracje, jak tworzyć skrypty i tak dalej. Wczoraj dostałem takie pytanie na Messengerze. Adrian, czy mógłbyś przybliżyć ten temat? Czy mógłbyś po, po prostu powiedzieć, skąd masz pomysły na swoje odcinki i jak one powstają? Więc w dzisiejszym materiale porozmawiamy właśnie na ten temat. Ja nazywam się Adrian Kołodziej, jestem przedsiębiorcą, pomagam autorom i ekspertom sprzedawać kursy i w dzisiejszym odcinku właśnie pokażę Ci, jak wygląda moja strategia i jak to wszystko wygląda od zaplecza. Zacznijmy od tego, że content marketing jest to naprawdę dobrej jakości strategia pozyskiwania klientów i to działa, ale żeby zaczęło to działać, to potrzeba czasu. Jest to raczej maraton niż sprint. Jeżeli oczekujesz szybko efektów i wyników, to Cię rozczaruje. To działa w długim terminie. Czyli jeżeli teraz zaczniesz, to możesz spodziewać się dobrych wyników po dwóch, trzech latach. Jeżeli na przykład działasz na YouTubie. Są oczywiście osoby, które szybciej się wybiją na różnych mediach społecznościowych, są osoby, które będą potrzebowały więcej czasu. I to jest normalne, ale licz się raczej z tym, że jest to strategia długoterminowa. I teraz, dlaczego content marketing jest taki trudny i dlaczego ja na przykład zalecam wszystkim, szczególnie moim klientom, żeby zaczęli od płatnej reklamy? Ponieważ content marketing jest trudny z dwóch powodów. Po pierwsze, jeżeli zaczynasz z content marketingiem, to na początku będziesz w tym słaby. Nieważne, czy piszesz treści raczej, czy nagrywasz tak jak ja, ponieważ będziesz w tym słaby. Zobacz sobie moje materiały sprzed czterech, pięciu, sześciu lat, a zobaczysz, jaki byłem słaby w tym. Teraz też nie jestem najlepszy, są oczywiście lepsi ode mnie, ale jestem lepszy niż byłem cztery, czy pięć, czy sześć, siedem lat temu. Ponieważ musisz się obyć z kamerą, musisz wiedzieć, w jaki sposób mówić, jak łapać uwagę i tak dalej. To jest pewnego rodzaju umiejętność. Po drugie, ważniejsze jest to, kto mówi, niż co mówi. Zobacz, ja mam kanał biznesowy, gdzie uczę ludzi, jak rozwijać biznes, ale gdyby teraz Jeff Bezos zaczął prowadzić swój kanał, gdzie by mówił o tym, jak rozwijać swój biznes, to on by momentalnie zdobył miliony followersów. Wynika to po pierwsze z silnej marki osobistej, a po drugie z autorytetu. Jeff Bezos jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie, więc wszyscy myślą, że i prawdopodobnie tak jest, że po prostu ma ogromną wiedzę w tym temacie. Na pewno ma ogromną wiedzę w tym temacie. Ale jeżeli nawet dawalibyśmy te same rady, dokładnie te same rady, to Jeff Bezos po prostu będzie miał miliony followersów, a ja będę miał w tysiącach. Wynika to z tego, że po prostu on jest autorytetem. I jak zaczynasz działać na YouTubie czy w innych mediach społecznościowych, to brakuje Ci autorytetu na początek, dlatego ludzie nie oglądają tak chętnie Twoich materiałów. Dopiero kiedy ten autorytet zdobędziesz, to ludzie będą po prostu oglądali Twoje materiały. Dlaczego na przykład taką popularnością cieszy się Rafał Zaorski? Z tego względu, że zarobił dużo pieniędzy i im będzie więcej pieniędzy zarabiał na giełdzie, tym po prostu będzie bardziej popularny w kwestiach związanych z giełdą. I, I tak to po prostu wygląda. Więc content marketing jest trudny z dwóch powodów. Przede wszystkim dlatego, że brakuje Ci obycia przed kamerą, a po drugie dlatego, że brakuje Ci pewnego rodzaju autorytetu i dowodu społecznego. Ludzie będą z Tobą podążać, jeżeli będziesz bogaty, będą Cię słuchali, jeżeli będziesz bogaty. Jeżeli Nie wiem, działasz w branży fitness, to ludzie będą za tobą podążali w momencie, kiedy, nie wiem, będziesz mistrzem świata w kulturystyce albo kiedy będziesz przynajmniej jakiś tam poziom reprezentował. Więc to jest normalne, po prostu brakuje ci autorytetu w danym temacie, dlatego nie jesteś popularny. Kolejna rzecz, na, na którą trzeba zwrócić uwagę, to jest poznanie swojej grupy docelowej. Musisz wiedzieć, kim są ludzie, do których mówisz. To jest naprawdę bardzo i to bardzo ważne. W momencie, kiedy wiesz, kim jest twoja grupa docelowa, wiesz, jakie ma problemy, jakie ma przekonania. Jeżeli teraz wypiszesz sobie dziesięć najbardziej palących problemów danego rynku, to już masz pomysły na dziesięć odcinków. Jeżeli wypiszesz sobie dziesięć fałszywych przekonań, które mają, to już masz kolejne pomysły na dziesięć, na dziesięć odcinków. Więc to jest bardzo ważne, żeby poznać tą grupę docelową. I na przykład ja jestem copywriterem, nie? Czyli ja jestem osobą, która, znaczy bardziej teraz już jestem przedsiębiorcą i zarządzam firmą niż copywriterem, ale startowałem jako copywriter. I podstawą każde, każdego, wiesz, każdej dobrej oferty jest poznanie grupy docelowej. Więc zanim w ogóle zaczynasz pisać ofertę, najpierw musisz zrobić dobre badanie rynku. Musisz prześledzić rynek, zrozumieć go, jego bóle, frustracje, co im nie pozwala spać w nocy i tak dalej. I więc jeżeli chcesz robić dobry content do jakiejś konkretnej grupy docelowej, zastanów się, jakie największe problemy, wyzwania ma ta grupa docelowa, a już będziesz miał pomysły na odcinki, tak? Teraz kolejna bardzo ważna rzecz. Nie nagrywaj materiałów na tematy, na których się nie znasz. Bardzo często widzę to u początkujących youtuberów, że na przykład nagrywają materiały, jak być milionerem, jak mieć umysł milionera. Ja wiem, że te tematy są nośne i to są tematy, które mogą zapewnić Ci zasięg, ale jeżeli nie jesteś milionerem, to nie mów o tym, jak być milionerem, bo Ty tylko i wyłącznie masz teorię, brakuje Ci praktyki. Zobacz, jest mnóstwo kanałów na temat inwestowania na giełdzie i ludzie mnie też proszą, żebym nagrywał materiały o inwestowaniu na giełdzie. Ja, powiem szczerze, mam siedmiocyfrowy, siedmiocyfrową sumę mam na giełdzie zainwestowaną w akcje i nie czuję się autorytetem, żeby na ten temat mówić. Ja mam tam parę odcinków na temat, jak zacząć inwestować dla osób początkujących, ale nie czuję się autorytetem. Mam znajomego, który ma fundusz hedgingowy i on ma ogromną wiedzę na temat inwestowania i zarządza ogromnym majątkiem, więc przy nim po prostu jestem zbyt mały i nie czuję się na tyle pewny siebie, żeby nagrywać te materiały. I też nie chcę, ale to jest inna kwestia. Więc tematy giełdowe nie są te tematy, które tutaj poruszam, albo rzadko je poruszam na tym, na, na tym kanale, pomimo tego, że mógłbym już nagrywać te tematy, bo wydaje mi się, że mam pewien dowód społeczny. Ale i tak nie czuję się jeszcze w tym ekspertem. Problem polega na tym, że wielu ludzi, którzy zaczynają z YouTube'em albo z jakimiś mediami społecznościowymi, to bardzo często mówią na tematy, na których się nie znają. Ale na pewno są tematy, są jakieś rzeczy, w których jesteś dobry i mógłbyś o tym powiedzieć. Albo mógłbyś powiedzieć o doświadczeniu, które masz, czyli na przykład zaczynasz z agencją, z agencją reklamową, tak? I teraz masz, nie wiem, dwóch klientów, tylko dwóch klientów, ale zauważyłeś, że u tych klientów coś działa. Więc możesz powiedzieć, że hej, mam dwóch klientów i u tych dwóch klientów zauważyłem bardzo ciekawą rzecz, która działa i chciałbym się z Tobą tym podzielić. I w tym, w tej kwestii masz unikalne doświadczenie, masz historię, masz dowód, masz coś, co Cię po prostu popiera, masz jakieś, wiesz, masz jakieś podstawy, żeby o tym mówić. Ale jeżeli ty mówisz o tym, jak być bogaty, a nigdy nie być bogaty, to, to jest głupie. Ja miałem takiego znajomego, który, wiesz, nagrywa materiał o tym, jak zarabiać fortunę w internecie, a na tle, z tyłu, na, na jego tle był, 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 to, to był taki stary pokój, wiesz, takie stare drzwi i on na ten temat nagrywał, jak być bogaty. Czujesz tą niespójność. I kiedy nagrywasz na materiały na tematy, na których się nie znasz, ta, ta, ta niespójność oczywiście jest widoczna, czy to świadomie, czy nieświadomie. Ja na przykład mam tak, że jak oglądam różnych youtuberów, to ja wiem, czy oni ście, czy w kwestiach biznesowych, nie? To ja wiem, czy oni ściemniają, czy nie. Czy to jest od nich materiał i oni to przeżyli, czy nie wiem, gdzieś to usłyszeli albo wyczytali, nie? Ja to po prostu wiem, czuję to, ponieważ mam jakieś tam pewnego rodzaju doświadczenie biznesowe, w końcu robię to trzynaście lat i wiem, czy coś działa, czy nie działa, zanim nawet to wypróbuję. Więc nie nagrywaj na materiały, materiałów o tym, jak być bogaty, jeżeli nie jesteś. Nie nagrywaj materiałów o tym, jak mieć, nie wiem, piękne ciało, jeżeli jesteś gruby. Nie nagrywaj materiałów o tym, jak mieć świetny związek, jeżeli jesteś po trzech rozwodach. Więc staraj się robić materiały na tematy, w których się znasz. Kolejna rzecz to jest taka, że jak zaczynasz już jakiś kanał rozwijać, to nagraj od razu pięć materiałów. Na pewno słyszałeś o tym, że na YouTubie bardzo ważny jest watch time i jeżeli ty masz jeden materiał, nawet jeżeli on jest dobry, to co ma potem polecać YouTube e, twoim widzom, skoro nie masz innych materiałów? Od razu zrób pięć dobrych odcinków i wrzuć dobrych pięć, pięć odcinków, ponieważ jeżeli zainteresuje kogoś twój temat, to YouTube poleci mu kolejne odcinki. Jeżeli te osoby dalej będą z tobą spędzały czas, to dla algorytmu jest to jasna sytuacja i informacja, że hej, ten, ten kanał trzeba wypromować, ponieważ ludzie to lubią oglądać, nie? Kolejna sprawa, skąd brać pomysły na odcinki? Obserwuj, co ludzie piszą Ci w komentarzach. Oczywiście nie, nie na wszystkie tematy powinieneś nagrywać materiały, ponieważ ludzie pytają mnie często o jakieś takie tematy, na których się nie znam, na których nie jestem ekspertem. E, nie wiem, pytali mnie, Adrian, czy warto się szczepić, czy nie. To jest Twoja sprawa. Znajdź wyniki badania. Ja się na przykład nie szczepiłem, ale nie, nie czuję się na tyle kompetentny, pomimo tego, że jestem z zawodu ratownikiem medycznym, nie czuję się na tyle kompetentny, żeby podważać zdanie jakiegoś eksperta, tak? Ja mogę przedstawić swoje zdanie, ale uważam, że w tej, tej takiej kwestii nie powinienem po prostu zabierać głosu. I to jest, to jest według mnie mega kluczowe, żeby sprawdzać, co w komentarzach ludzie ci piszą, bo może się odkry-, możesz tam odkryć wiele in-, inspirujących odcinków, które możesz stworzyć, tak? Więc sprawdzaj to, co ci ludzie piszą. Druga sprawa, jeżeli odpowiadasz na pytania swojej grupy docelowej, to automatycznie też budujesz relacje z tą grupą. Więc według mnie to jest dobre podejście. I teraz też bardzo ważna kwestia. Jeżeli czujesz, że na jakiś temat nie chcesz rozmawiać, to po prostu tego nie rób. E, bardzo często widzę, że ludzie nagrywają jakieś odcinki tylko dlatego, że dany temat jest popularny, dany tena-, temat wybija kanał, ale sami tego nie czują i nie chcą o tym nagrywać. Wiesz, ja mam takiego znajomego, który nagrał odcinek, on jest z branży samorozwojowej, nagrał odcinek coś tam, jak mieć, nie wiem, silniejszą erekcję, przykładowo.
I to mu wybiło bardzo mocno te, te, te wideo, nie? I teraz jeżeli mógłbyś popatrzeć na to, ok, ta grupa jest tym zainteresowana, to nagrywamy kolejny materiał zbliżony do tego. Ale jeżeli to by zrobił, to w pewnym czasie mógłby być kojarzony właśnie z tym tematem, a on nie chciał być kojarzony z tym tematem, więc nie nagrywał więcej odcinków na ten temat, pomimo tego, że to by mu dało większe zasięgi. Ja mam na przykład takiego znajomego, który jest marketerem internetowym i ma bardzo popularne konto na TikToku. I nagrywa materiały na temat tego, hej, zobacz super sztuczkę na, na swojego iPhone'a, który po, po, spowoduje, że nie odblokujesz tam jakieś magiczne funkcje w tym iPhone'ie. Okej, takie materiały mają, dają Ci duży zasięg na, na takim TikToku. I ludzie Cię będą obserwowali i naraz zobaczysz, wow, mam milion obserwujących. Tak, tylko pytanie, czy potem, potem te zainteresowanie i to, co nagrałeś, ten content i tych obserwa- obserwatorów jesteś w stanie zamienić w klientów. Ja uważam, że nie. Więc skoro nie jesteś w stanie potem tych ludzi przekonwertować w klientów, to nie nagrywaj na te tematy tylko dla zasięgu. Więc zbieraj sobie obserwujących, zbieraj sobie ludzi, którzy Cię oglądają, lubią i tak dalej, ale ludzi, którzy są zainteresowani danym tematem, żeby te zainteresowanie potem w przyszłości można było można było po prostu przekierować gdzieś indziej. Co więcej, jeżeli będziesz miał popularny kanał i będziesz nagrywał właśnie takie materiały, a potem będziesz to chciał, będziesz nagrywał kolejne materiały o biznesie, czy o marketingu, czy coś, coś w tym stylu, nie przekierujesz tego zainteresowania, stracisz zasięgi i algorytm po prostu przestanie Cię promować. I jedynym sposobem, żeby wrócić do promowania, będziesz po prostu musiał e, nagrywać kolejne odcinki takie bez sensu. E, Ostatnio odezwał się do mnie taki fajny gość, e, który jest bardzo popularny na TikToku i uczy tam o tym, jak myślą faceci, jak myślą kobiety i tak dalej. I pytał mnie, czy jestem w stanie przekuć te zainteresowanie w pieniądze, nie? Bo on już próbował, on zna lejki marketingowe, on to wszystko zna, ma gigantyczne zasięgi, e, ale ludzie oglądają jego materiały, które są darmowe, a potem nie chcą kupować. Czy jestem to w stanie w jakiś sposób e, przekonwertować? Być może tak, ale byłoby to bardzo trudne, ponieważ no, ma ten gość zasięgi, ale nie ma tej widowni, która potem kupuje. Więc to też jest taki problem. Kolejna rzecz, którą e, ja polecam robić, to od czasu do czasu nagrać materiał, który Ty chcesz zrobić, a nie taki, który jest promowany przez algorytm. Czyli nagrywasz o czymś, o czym musisz powiedzieć swojej grupie docelowej, o czym sam chciałbyś, wiesz, pogadać, ale niekoniecznie jest to promowane przez algorytm. To według mnie jest dobre, ponieważ to też, wiesz, to jest jakiś wkład w wiedzę, która znajduje się na YouTubie i w innych mediach społecznościowych. I to też spowoduje, że nie poczujesz takiego wypalenia, że musisz robić coś, co, co jest promowane przez algorytm albo co kocha Twoja publiczność, ale również coś, o czym Ty chcesz konkretnie nagrać, nawet jeżeli to się nie przyjmie. Na przykład ja bym teraz mógł powiedzieć o tym, jak zatrudniać ludzi, jak zatrudniać podwykonawców, którzy wykonają Twoją robotę za Ciebie. Może to nie jest coś, co po, pokochają osoby początkujące na tym kanale, ale myślę, że wiesz, ja muszę o tym nagrać, bo, bo czuję taką wewnętrzną potrzebę.
Okej, dobra, co jeszcze? Polecam Ci magazynować swoje, swoje pomysły. W jaki sposób? Możesz założyć sobie Twittera albo Instagrama, albo ewentualnie gdzieś zbierać notatki. Jeżeli na przykład ja mam coś takiego, idę na spacer, nie? Idę na spacer i wpada mi jakaś fajna, fajna, fajny, fajny pomysł, jakaś fajna idea na odcinek, wyciągam sobie mojego iPhone'a i nagrywam po prostu swój głos, gdzie mówię o tym, o czym powinienem zrobić materiał. I potem przychodzę do domu i już mam pomysł na gotowy materiał, na gotowy scenariusz do tego materiału, więc w taki sposób też możesz to robić, albo na przykład możesz wpadnie Ci jakiś pomysł, napisać jakąś myśl, sentencję na Twitterze, coś, co będzie wartościowe dla Twojej grupy docelowej, a po pewnym czasie na przykład siadasz do swojego Twittera, przeglądasz y, swoje tweety i masz pomysły na, na kolejne odcinki. Też widzisz przy, przy okazji, który temat budzi większe zainteresowanie swój, swoje, wśród swojej grupy. To samo możesz robić na grupie na Facebooku czy na Instagramie. Po prostu to jest taki sposób, żeby magazynować swoje myśli, inspiracje, pomysły, a w przyszłości możesz do tego po prostu zajrzeć. Kolejna rzecz, którą ja polecam robić, to dokumentować pewne rzeczy, procesy, które robisz. Z kilku powodów. Po pierwsze, ludzie to uwielbiają. Po drugie, możesz zobaczyć, w jaki sposób myślałeś. Potem po czasie możesz zobaczyć, jak kiedyś myślałeś w przeszłości i jaki zrobiłeś progres i co spowodowało ten progres. Co mam na myśli? Powiedzmy, ja teraz jestem osobą, która pomaga autorom, trenerom i coachom, tak? Sprzedawać wiedzę. Pomagam im tworzyć kursy i sprzedawać. Zresztą jakbyś potrzebował mojej pomocy, to masz link pod tym nagraniem. Ale w każdym razie yy, ja teraz będę zmieniał model biznesowy. Ostatnio podjąłem taką decyzję, byłem na spacerze, pomyślałem, hej, trzeba zmienić model biznesowy, żeby wykonać skok. Ja teraz zarabiam od stu do dwustu tysięcy miesięcznie, ale jeżeli chcę zarabiać milion miesięcznie, to muszę zmienić model. Nie mogę tego tak zrobić, wiesz, ja mogę dodać kolejne produkty, mogę kupić więcej reklam, ale to może, nie wiem, powiększyć mój biznes o dziesięć do piętnastu procent. Ale jeżeli chcę zrobić skok razy dziesięć, to potrzebuję zmienić model biznesowy. Tak samo jak to kiedyś zrobił Ray Kroc z McDonaldem, nie? I zmiana modelu biznesowego spowoduje, mam nadzieję, u mnie osiągnięcie moich celów. I teraz jak ja to będę robił, to myślę, że będę to też dokumentował na YouTubie, żeby po prostu zostawić jakąś wskazówkę, roadmapę, tak? Taką mapę, taki plan dla osób, które będą kiedyś w takiej samej sytuacji jak ja i będą szukały rozwiązania. Więc możesz dokumentować cały proces, problemy, wyzwania. Na pewno po drodze pojawi się wiele problemów, wyzwań. Co więcej, ja przypuszczam, że nawet mój poziom zarobków może w krótkim czasie albo nawet tam w średnim terminie spaść, ale jeżeli mi się po prostu uda roz- znaleźć rozwiązanie, nie? Czyli uda mi się osiągnąć ten mój cel, to to będzie świetna rzecz dla osób, które oglądają mnie na YouTubie. To będzie świetna, świetna mapa dla osób, które po prostu szukają ro- takiego samego rozwiązania jak ja. Więc nawet jeżeli teraz, nie wiem, jesteś osobą otyłą i chciałbyś w przyszłości wejść w branżę fitness, to dokumentuj cały swój proces odchudzania i wnioski, które z tego płyną. I to jest okej. Nie jesteś tym ekspertem, ale dokumentujesz to i, i dajesz pewne wnioski, które ci się nasuwają. I jeżeli ci się uda osiągnąć swój cel, to zbudujesz w ten sposób autorytet. I z perspektywy autorytetu potem będziesz mógł robić kolejne odcinki. Więc to jest taka rada dla osób, które zaczynają.
Co jeszcze? Jeżeli masz jakąś inspirującą lekcję, coś wpadło Ci do głowy, coś, wiesz, rozmawiałeś z kimś, na przykład tak jak ja wczoraj rozmawiałem na Messengerze z jakimś tam widzem z YouTube'a i pytał mnie, to jeżeli masz jakiś pomysł, jakąś inspirację, to na ten temat też możesz nagrać odcinek, więc myślę, że w tym materiale przedstawiłem Ci naprawdę sporo rozwiązań, które ja stosuję, które sam możesz stosować u siebie i daj mi znać w komentarzu, czy to ma dla Ciebie sens i napisz mi oczywiście, o czym chciałbyś posłuchać następnym razem. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.